Kolejne porównanie sekatorów o średnicy cięcia do 3 cm, czyli tak idealne egzemplarze do letniego cięcia, do młodych drzewek. Małe, lekkie, szybkie. Tym razem mamy Swansofta PRU28 i sekator od Ausonii. Cenowo sekatory PRU28 kosztuje około 650 zł, ten około 1100 zł. No, to wziąłem ze strony ceny. Napięcie pracy takie same, 16,8. Baterie tutaj w obu przypadkach 2 amperogodzinowe. Zobaczymy wagi. 936 z baterią i 902. Przygotuję ja ogólnie też film z porównaniem kilku tego typu sekatorów, czyli takich do 3 cm rozwarcia. Będziecie mogli sobie porównać, tam będą powiedziane ceny, wagi, który będzie najlżejszy, który najmocniejszy. Tu jeżeli chodzi o moc tych sekatorów, jest na tym samym poziomie, bo we wcześniejszym filmie pokazałem PRU28 i taki sekator no bezfirmowy, tani. Tam były problemy z tym cięciem, pomimo tego, że niby jest większe napięcie, nie dawał rady wszystkiego ciąć. W obu przypadkach tu mamy wskaźniki naładowania baterii. W PRU28 mamy dodatkowo wskaźnik tutaj naładowania procentowy, liczbę cięcia. W Ausonii tego tu nie mamy. Ta Ausonia jest używana, dlatego pracuję troszeczkę inaczej. Nie wiem też do końca, bo nie znalazłem na stronie w sklepie informacji, czy jest funkcja ochrony palca. Metalowy spust, nakładka na to by wskazywała. No tutaj w tym PRU28 jest. Oba sekatory mają funkcję progresywnego cięcia. Jeżeli chodzi o rozwarcia, no powiedzmy, że tutaj na tym dużym rozwarciu mamy na podobnym poziomie. To nie jest tak, jak nazwa wskazuje, że to jest 28, to bardziej takie 3 cm. A jeżeli chodzi o mniejsze rozwarcia, to widzicie, że Ausonia troszeczkę to rozwarcie ma większe, na tym mniejszym stopniu. Tempo pracy na dużych rozwarciach. Podobnie zmienię sobie to.
Ja bym powiedział, że jest, no jest bardzo podobny. Ten pracuje tak. No ten jest używany, więc mówię, ten dźwięk troszeczkę inny. Nie miałem w ręku nowego, więc ciężko mi się odnieść do tego, czy ten dźwięk pracy jest podobny. Tak wyglądają te dwa egzemplarze. I jeżeli ktoś szuka teraz sekatora do letniego cięcia, to jeszcze warto poczekać. Będzie niedługo też film z porównaniem tam chyba 5 egzemplarzy różnych, o różnych wagach. No, te średnice cięcia są bardzo podobne, no bo wszystkie do 3 cm, ale jest spory też rozstrzał cenowy. No bo będziemy mieli tak jak no ten najdroższy, tak, 1100, najtańszy tam jakieś 250, ale będą i będzie i sekatorek za 600, 650, 750, coś w tych granicach. Także warto poczekać i zobaczyć.